Hej, dzień dobry, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was takim króciutkim, szybkim filmem z haulu mangowego. Mangi kupiłam co prawda już jakiś czas temu, ale pokazywałam je Wam tylko i wyłącznie na Instagramie i też nie wszystkie. I może część z Was po prostu jeszcze ich nie widziała. A no są to mangi, które kupiłam w przedziale około miesiąc i tydzień, 2 tygodnie. Więc tak, jak już widzicie, <laughs> pierwszą mangą, którą kupiłam sobie ostatnio, jest Alita, czwarty tomik i mam już wszystkie tomiki i będę mogła w końcu zacząć czytać, bo chciałam najpierw sobie skompletować całość, dopiero później zacząć czytać. Dobra, lecimy z kolejnymi mangami. Tutaj dalej mam Yaoi w rytmie wieczoru i poranka. I od razu mówię, że Yaoi jest 18+, więc niestety nie będzie dla każdego z Was. I powiem Wam tak, że ja ogólnie niestety za tą autorką nie przepadam. To jest druga manga, którą już od niej czytałam. I tak jak Kolor Recipe mi się podobało, to tak średnio. Wiecie co, będę nagrywała oczywiście podsumowanie miesiąca, to wtedy Wam więcej powiem, czemu nie podobało mi się to. <laughs> Dalej mam pierwszy tomik Jego Wilczy Sekret i to jest shoujo. I powiem Wam, że nawet było całkiem przyjemne, taki przyjemny romansik. W sumie polecam. <clears throat> Następnie mam dwa tomiki Shirayuki, drugi i trzeci tomik i muszę sobie uzupełnić całą kolekcję, bo ogólnie lubię to shoujo, ale jakoś zawsze, wiecie, jest coś innego do kupienia i Shirayuki zostawiam sobie na później i tak zapominam o tym i widzicie, dopiero uzupełniłam sobie do trzeciego tomu, a już chyba szósty wyszedł, o ile się nie mylę, tak. Więc trzeba uzupełnić. Następnie mam taką mangusię i powiem Wam szczerze, że ja nic o niej nie wiem. Widzę, że jest to ta sama autorka co Shirayuki, więc mam nadzieję, że będzie fajny romansik. Jeśli Wy już czytaliście, to powiedzcie mi, o czym to tak dokładnie jest. Skusiła mnie okładka, tak, i mam w prenumeracie. O, dostałam też dodatkowo taką karteczkę, także skusiła mnie uroczość karteczki do zaprenumerowania tego. Dobra, lecimy dalej. I tutaj mam szósty tomik Yony i ja Yonę kocham, uwielbiam. Będzie też niedługo recenzja Yony, bo ja już ją napisałam, także zostaje mi tylko i wyłącznie ją nagrać. Także Yonę Wam bardzo polecam. Następnie mam 14. tomik Posępnego Mononokeana i ja to też uwielbiam, kocham. I jeśli jeszcze nie znacie Mononokeana, to bardzo, bardzo Wam polecam. Jest po prostu cudowne, kocham, uwielbiam, jest przepiękna kredka. Ashiya i Abeno, uwielbiam ich, są cudowni.
Następnie mam coś takiego, Nasze marzenia o zmierzchu i to jest manga od Dango, słuchajcie. I też jeszcze tego nie czytałam, jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Napiszcie mi, co sądzicie, bo jak powiem Wam szczerze, że kupiłam głównie dla okładki, bo okładka jest przecudowna, prześliczna. O, i liczę na to, że będzie coś fajnego, bo wygląda fajnie, słuchajcie. I tak, następnie mam 8. oraz 9. tomik Ku Twej Wieczności i ja to też bardzo, bardzo lubię i Wam bardzo polecam. I jeszcze też nie czytałam 8 ani 9 tomu. Poprzednie tomy mi się bardzo podobały i mam nadzieję, że i te mi się spodobają. Dalej mam drugi tomik Dororo i Hyakkimaru i uwielbiam, po prostu cudo, kocham, po prostu uwielbiam. Jeśli jeszcze nie widzieliście anime, bo też jest, to zajrzyjcie do niego, bo jest obłędne, obłędne. Przegenialne anime, kocham, uwielbiam, bardzo Wam polecam. Drugiego tomu jeszcze nie czytałam, pierwszy już przeczytałam, także drugi jeszcze przede mną. Następnie mam 7. tomik Made in Abyss i zobaczcie to, jakie to jest cudowne. Kocham Made in Abyss, po prostu jest takie cudowne. Och, już czekam tak strasznie na drugi sezon anime, mam nadzieję, że się doczekam. Jest piękne, cudowne, uwielbiam, po prostu uwielbiam i zawsze mnie jakoś tak wzrusza. Piękne. Dalej mam Somali, którą też bardzo, bardzo lubię i też Wam polecam. Zobaczcie kreskę. Po prostu to jest takie cudo, że nie mam słów. Przecudowne jest to. Przecudowne i czekam tak strasznie na następny tom. Jestem bardzo ciekawa, co tam dalej się wydarzy. Taki yaoi. <laughs> Jest to wydawnictwo Kotori i powiem Wam, że jakoś tak do końca nie jestem przekonana, bo widzę, że kreska no jest taka se, no i jest niestety 18+, ale no zobaczymy. Słuchajcie, na pewno dam Wam znać, na pewno przeczytam jeszcze w tym <laughs> miesiącu i na pewno dam Wam znać, co o tym sądzę. I ostatnia mangusia, którą chcę Wam pokazać, jest to coś takiego. Jest to Czarośledztwo. Nie mam pojęcia, powiem Wam szczerze, co to jest. Ja kupiłam to, bo była <laughs> promocja na ten tytuł akurat u mnie na Bonito. I kupiłam to, stwierdziłam, że dobra, zaryzykuję, zobaczymy, jedna tomówka w końcu, więc dużo nie tracę, jak mi się nie spodoba. Kreseczka też mnie zaciekawiła, spodobała mi się, więc stwierdziłam, że zaryzykujemy i zobaczymy, co to jest. Jeśli już to czytaliście, to mi dajcie znać, czy Wam się podobało i czy warto.
Tak. Okej, kochani, w takim razie to wszystko, co przygotowałam dla Was w tym filmiku. Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie mi napiszcie, czy takie krótkie filmiki z hauli mangowych Wam się podobają. Jeśli tak, to będę starała się robić je częściej, żeby Wam pokazywać, co tam nabyłam. Okej, dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym moim filmiku. Pa, pa! Pa!